Cześć, dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o mojej relacji z alkoholem. Pierwszy raz, kiedy spróbowałam alkoholu, to było jakoś w gimnazjum i próbowałam dlatego, że w sumie sporo dzieciaków wtedy próbowało i no jak się piło, no to było się fajnym, cool i, i tak dalej. Wtedy też nie zastanawiałam się, czy w sumie tak naprawdę chcę tego alkoholu i czy w sumie on mi smakuje, bo no po prostu sporo dzieciaków próbowało i takich raczej fajniejszych, więc też chciałam być jedną z nich i dlatego próbowałam, więc no tak naprawdę się w ogóle nie zastanawiałam, czy, czy tego chcę. W liceum też mi się parę razy zdarzyło wypić, ale raczej nie miałam takiej sytuacji, żebym się mocno upiła. I też raczej nigdy nie chciałam się mocno upić, bo widziałam, jak po prostu ludzie wtedy wyglądają i nie chciałam, żeby ktokolwiek się mną wtedy musiał zajmować, opiekować, martwić i, i tak dalej. Jednak w drugiej liceum zaczęłam brać leki ze względu na, na depresję i przy nich nie, nie mogłam pić alkoholu, więc e, przez długi czas właśnie tego alkoholu nie, nie piłam. Czy czułam się z tym źle? Raczej nie, ale mm, czasami było właśnie tak, że gdy poszłam gdzieś na jakąś imprezę ze znajomymi, czy sobie zrobiliśmy wspólną imprezę i oni pili, to miałam też takie, że kurde, ja nie piję, oni piją i trochę dziwnie się z tym czułam. Chociaż tak naprawdę nie, nie chciałam tego alkoholu. Na początku studiów zaczęłam już brać inne leki, więc wtedy przy tych lekach już, już mogłam pić, ale też już nie, nie czułam takiej potrzeby, też tak bardzo nie, nie chciałam, dlatego że już w sumie byłam przyzwyczajona do, do tego, że, że nie piję. Raz na jakiś czas się właśnie napiłam, ale też nie, nie czułam jakiegoś takiego przymusu, że muszę w towarzystwie się napić. Raz tylko mi się zdarzyło na studiach upić, czego bardzo żałuję i raczej nie, nie byłam zadowolona z tej sytuacji. Oczywiście to też nie było tak, że piłam po to, żeby się specjalnie upić, ale nie, nie byłam z tego zadowolona, zwłaszcza że tak jak już wspominałam, nigdy nie chciałam, żeby ktokolwiek się musiał mną opiekować w takim stanie, więc raczej czułam się trochę sobą rozczarowana i wtedy przez też kilka miesięcy miałam dosyć alkoholu i nie chciałam w ogóle go, go, go tykać. A w tym momencie to raczej nie czuję takiej potrzeby, że muszę go wypić. I jeśli mam ochotę, to jasne, się napiję, ale jeśli nie mam ochoty, no to od razu mówię znajomym, czy nawet osobom, które ledwo znam, że po prostu nie mam ochoty i, i nie chcę się napić. Ale to, co mnie najbardziej wkurza, to to, że gdy osoby w internecie mówią, dlaczego nie piją alkoholu lub piją go mało, to dużo osób czuje się, jakby zostało to w pewien sposób w nich uderzone, że, że jakby skoro te osoby nie piją, to wszyscy nie muszą. Co oczywiście nigdy na tym filmiku wprost nie jest powiedziane, że taka osoba każe praktycznie wszystkim nie pić, dlatego że ona nie pije, tylko po prostu takie osoby zazwyczaj mówią, dlaczego one nie piją i dlaczego raczej warto jest nie pić, ale nigdy wprost nie powiedziały w takich filmikach, że wszyscy nie mogą pić, bo to jest szkodliwe i tak dalej i no nikt nie może pić. A oczywiście sporo osób, oglądając takie filmiki, odbiera to zbyt personalnie i czuje się, jakby właśnie ta osoba narzucała im, nie wiem, zakaz picia tego. Mnie akurat troszeczkę zmusiła do tego sytuacja, że nie mogłam przez pewien czas pić, tak jak mówiłam, przez te leki, ale z jednej strony w sumie się cieszę, bo teraz nie, nie czuję też takiej potrzeby i jestem przyzwyczajona do tego, że przez bardzo długi czas nie, nie piję i nie przeszkadza mi to. A też nigdy nie, nie lubiłam tak naprawdę tego stanu mm, upojenia i w szczególności później tego kaca, więc tak naprawdę nie, nie czuję, że jest to coś koniecznego w moim życiu. Co oczywiście nie znaczy, że jeśli nie będę, że jeśli będę miała ochotę na napicie się, to się nie napiję. To by było wszystko na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie właśnie o takich filmikach, gdy ktoś mówi, dlaczego nie pije i dlaczego warto nie pić i jak wy właśnie to odbieracie. Czy też czujecie, że to jest takie narzucenie, żeby wszyscy nie pili, czy raczej jest to dla was, że okej, osoba się podzieliła swoim doświadczeniem i, i tyle. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem.